Dzień dobry, zapraszam na najbliższą niedzielę na majówkę do chorzowskiego skansenu. Tego dnia będziemy tutaj obchodzić odpust w skansenie. Będzie to niezwykła okoliczność, żeby poznać dawne tradycje odpustowe, począwszy od kramów, a skończywszy na tym, jak się kiedyś bawiono. Wydarzenie rozpocznie msza święta w kościele świętego Józefa z towarzystwem Orkiestry Górniczej. Później orkiestra przejdzie na naszą scenę, gdzie rozpocznie się impreza. Będą zespoły regionalne, będą wspólne zabawy, będzie prezentacja śląskich strojów, a także mnóstwo atrakcji dla młodszych i starszych, także zapraszam każdego z Państwa czwartego maja do chorzowskiego skansenu. Od maja wchodzimy w tak zwany sezon wysoki, także jesteśmy dłużej otwarci. Zapraszam Państwa codziennie od godziny dziewiątej do osiemnastej. Są kasy czynne, a sam skansen jest czynny do godziny dziewiętnastej, a w weekendy rozpoczynamy naszą działalność od godziny dziesiątej. Zapraszamy.